Tak.
Trochę bez sensu, bo wolałbym jakąś przebijającą czy coś. No, dowódca.
To nasz cel! Naprzód, ruchy! Snajper, uwaga!
Typkowi nóżka wystawała, stary, za ścianę.
Co, zabiłeś go?
Nie, dostał pięćdziesiąt.
Kontakt! Wroga piechota!
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Tu?
A. <laughs> Wszystko wiadomo.
Hm. A ty tam się skitrałeś, kamperze?
No.
Pa, para, pa, para, pa. Koleś jest pod nami.
No, pod tobą. Jeszcze jeden będzie biegł. Ja ci dół patrzę.
Kontakt! Wroga piechota!
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Potrzebuję podwózki.
Asysta. Ty no, ja kurde snajperem to dalej nie pójdę pierwszy, nie?
Hm.
A nie da się tu wejść.
Nic. Albo ja amunicji nie mam.
Z lewej.
Kurwa mać. Podniosę cię. Kto tu kurwa drabinę postawił, nie?
No i tak musisz zdjąć po granat leci.
Czemu ci puściło?
Hmm.
Ruszajmy! Mam pusty magazynek!
Ej, nie wiem czemu ktoś tu drabinę postawił, nie? Jak to można normalnie po...
No oni i tak tu nie wejdą.
Wiem. Ty, nie można wskoczyć, co jest, kurwa? Ej, nie mogę skoczyć, ty.
A ja mam.
O, dobra, teraz się weszło. No, tyle kombinowania. Kurwa, nic tu nie widać.
Jak to tam las?
Tędy.
O kurwa.
Nice. Nie spodziewał się drugiego. Ziomek przy nas.
Może jeszcze jeden?
Nie, nie zgiń. W domku są. Przed nami.
U nas? No to wiem.
No, przed tobą.
U nas.
<laughs>
U nas są blisko.
Teraz to już ich widać będzie.
Chłop czekasz, mu wejdę, nie? Zaraz zginie.
Nie ma go tu.
Na górze jest.
A, na piętrze.
No. Już
Na parterze teraz leży.
leży.
Kurwa, zdążymy?
Na luzie.
Jak to się wchodziło na tą górkę?
No tutaj już, no.
Chyba wiem, bo już ktoś wchodzi obok mnie.
Hm.
Kurwa, no nie mogę. Naprawili to?
Nie, z prawej strony. O kurwa, stamtąd. Z prawej. Jak wejdziesz, to podnieś.
No jak wejdę, kurwa, to podniosę.
Z prawej strony tego kamienia musisz wejść. O.
No ale mnie zrzuca.
Z prawej, z prawej strony, nie z lewej.
No ale mnie zrzuca, nie rozumiesz?
Aha. Musisz spamować i na boki i ten.
Jak kurwa... No właśnie... Kurwa. No zobacz, no i tu mnie zrzucać zaczyna, odpycha mnie po prostu od tego.
Patrz, czekaj.
A tu, tędy, dobra.
Teraz.
No to kurwa. Teraz to ja też umiem.
Mówiłem z prawej strony.
<laughs> Jak mu jebnął, kurwa, z czołgu. Snajper do mnie wali, nie wiem skąd.
Stąd.
Tyle się ziomek nabiegał, żeby w pierdol dostać.
Mam pusty magazynek!
Dostałem strzała. Oh. Zdjął mnie, podnieś.
Dostałem!
Dzięki.
Obaj leżą.
Więc.
Próbowali uciekać, ale im coś nie pykło.
No jednego, ty drugiego?
Widzę broń przeciwpancerną.
Nie, nie trafiłem, trafiłem w dupę tylko gościa.
Hmm.
Przeciwpancerny! Kontakt! Widzę wrogich żołnierzy!
Ty, bo trzeba iść, nie?
O kurwa, dzięki. <laughs> Dobrze, że powiedziałeś, bo zostałem i se snajpiłem. Jeszcze se w biegu typa ściągnąłem, nie? Ty nasi się nie pierdolą, nie? Oni już kurwa wjechali tak, że lepiej nie mówić.
Dobra, mamy rozkaz zabezpieczyć ten cel.
Mhm.
A ja od czterech punktów zapomniałem, że mam dowódcę. Ty tak położyłeś.
Otrzymaliśmy rozkaz szturmu na ten cel.
No kurwa, nie mogę trafić.
Wroga jednostka przeciwpancerna.
Kurwa.
<laughs> Frajer. Ty, ja dzisiaj tak kadena biję, chłopie.
Hm. No i jak jebło, to wszedłem to.
trzynaście jeden i siedemnaście jeden, nieźle. <laughs>
trzydzieści asyst.
No dwadzieścia dwa. czterdziesty czwarty level biję, a ty który masz? pięć jeden.
pięćdziesiąt pierwszy.
Ej, to cię gonię. Ile punkt expa dostaję za ten mecz?
O. Mm.